Друзья, всем привет! Dzisiaj na tapet znowu ten przepływowy ogrzewacz wody chiński, bo dostaję ostatnio znowu wiele pytań odnośnie tego piecyka. Przede wszystkim pytań dotyczących problemów z ustawieniem temperatury optymalnej, takiej do kąpania się, do mycia naczyń i tym podobne. Chciałem tylko pokazać, jakie ja ustawienia mam, jakie u mnie działają i się sprawują. Natomiast też zdaję sobie sprawę, że to też jest uzależnione od rodzaju pompki, od, od wielu innych czynników, no ale e, mówię, pokrótce przedstawię tylko, jak to działa u mnie i jak to u mnie wygląda. Ja mam wersję e, piecyka ridgeyard, jak mi to kiedyś ktoś ładnie powiedział, że to się tak czyta. W każdym razie ten piecyk to jest o wersja tak zwana osiem L, czyli ośmiolitrowa. E, tutaj jest podana na tabliczce znamionowej. Mam nadzieję, że to dobrze widać. E, osiem litrów na minutę tej wody podgrzewa. Jakby to nie tłumaczyć. W każdym razie tak jakoś to działa. Nie jestem specjalistą, nie jestem e, inżynierem. Od razu też zastrzegam, że ten film nie jest, nie ma na celu, e, nie ma żadnych celów edukacyjnych. Ja niczego nie pokazuję, niczego nie udzielam instruktażu, także później nie było na mnie. Od po prostu pokazuję, coś u mnie sprawdza. E, wracając do tematu. E, wersja osiem litrów, osiem L. E, Ja mam ustawienia w tej chwili takie optymalne dla mnie do kąpieli, których używam zawsze, czyli w tej chwili mam na minimum to pokrętło z temperaturą. Pokrętło Summer Winter mam w wersji na Summer, czyli na lato przestawione, i pokrętło płomienia gdzieś od połowy do najniższego. Jak się kąpię, to szczerze mam na najniższe, a jak potrzebuję troszeczkę cieplejszej wody, to mam ciut tak na połowie. Typowo do mycia naczyń zwiększam sobie tym pokrętłem temperatura gdzieś na połowę, tym na połowę, a tym przełączam często na winter, zwłaszcza jak jest chłodniej. Nie wiem czemu, ale wtedy to mocniej grzeje. W każdym razie, wracając do ustawień takich typowych do kąpieli, bo do tego najczęściej tego piecyka używam. Naczynia to myję częściej grzejąc wodę w czajniku, bo po prostu jest bardziej ekonomicznie, jeśli chodzi o zużycie samej wody. Nie tyle gazu, co, co samej wody. W takich ustawieniach temperatura, którą mam do kąpieli, na wyświetlaczu pokazuje mi około od czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni, ale de facto ta woda jest niższa, ta woda ma ciut poniżej czterdziestu stopni, co zaraz Wam pokażę, jak to faktycznie wygląda. W każdym razie odpalimy sobie, odkręcimy wodę. Piecyk, jak widzicie, temperatura jest gdzieś czterdzieści dwa w tej chwili pokazuje, a woda A woda ma tam trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu. Staram się tu przy wylocie jakoś zmierzyć trzydzieści osiem stopni gdzieś. No ta, która jest tutaj, o trzydzieści dziewięć. I to jest taka temperatura tak naprawdę w sam raz do kąpania. Może nawet odrobinkę za ciepła, ale nie parzy w żaden sposób do przyjemnej kąpieli. Tu w tej chwili podskoczyło nawet na czterdzieści cztery. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, kurczę. E, natomiast tutaj widzicie trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu stopni. Szkoda wody. E, w każdym razie mniej więcej, mniej więcej taką temperaturę tutaj osiągam. E, pytacie często, czy daje coś mieszanie tej wody, czyli, e, pomieszanie zimnej z ciepłą. Otóż niewiele, z tego względu, że piecyk przy próbie mieszania wody po prostu się nie włącza. Jest, y, prawdopodobnie jest za mały przepływ wtedy wody przez, y, przez ten zawór. Y, rozbierałem kiedyś ten piecyk, pokazywałem wam tu, tu wkleję ten filmik. Y, tam jest taki zawór, który miesza wodę, y, znaczy miesza wodę, przepraszam, który uruchamia, y, gaz, y, i, i, i płomień, iskrownik i, i to powoduje to, że, e, że ta woda się podgrzewa. Po prostu przepływając zawór uruchamia, e, cały proces grzania. I w momencie, kiedy jest takie ustawienie, chociażby na połowie, to ten piecyk się nie włączy. Po prostu jest za mały przepływ. E, kiedy ustawię mniej więcej na pół, znaczy pół, pół jest tak, to przed chwilą pokazywałem, trzy czwarte, to już się powinien włączyć. I ta woda w tej chwili, o, pokazuje tutaj niby trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, ale ona za chwilę podejdzie znowu w okolice czterdziestu. A tu jest dalej podobnie, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. Jest delikatnie chłodniejsza, jest delikatnie chłodniejsza, bo wiadomo, troszeczkę tej wody zimnej. Tu mamy z powrotem czterdzieści trzy. Trochę tej wody zimnej, e, dociera do, e, do mieszacza, który do, do kranu, tak? No bo tu nie, nie mam zainstalowanego mieszacza typowego wody. Nie, nie widzę takiej potrzeby. E, natomiast no, to nie jest optymalne ustawienie na pewno, tak? I, e, w granicach tych czterdziestu stopni przy tym ustawieniu, które tu mam, e, no tak mniej więcej ta temperatura ma się zawsze, ale mówię, jak dla mnie ona do no, trzydzieści siedem, tam po chwili trzydzieści osiem stopni. Dla mnie ta temperatura jest taka naprawdę optymalna do kąpania się. Moja żona często myje włosy, e, też tą wodą bezpośrednio z, z tego podgrzewacza i też nie, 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 nie mówi nigdy, że ona jest za ciepła. Jest taka, no, na granicy. Jest, uważam, optymalna do tego, żeby się, żeby się swobodnie, e, wykąpać, wziąć prysznic, e, czy umyć włosy. E, także tak to działa. To są najniższe takie temperatury, które osiągam. Przy ustawieniu na tym winter ta temperatura się zwiększa. Nie jest jakoś dużo mocniej.
Ale zauważalnie idzie w górę. No w tej chwili mamy czterdzieści cztery, ale w dotyku, że tak powiem, jest zauważalnie, zauważalnie cieplejsza. I w tej chwili nawet już tutaj widzicie czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, dojdzie do około pięćdziesięciu, tak przy, przy dłuższym, przy dłuższym zlewaniu wody. No jest w tej chwili jest gorąco. W takiej, w takiej temperaturze na pewno bym się już nie wykąpał. Natomiast do, mówię, do umycia naczyń czy coś, to, to jest spoko i, i to jest taka temperatura też dobra. E, także tak jak kiedyś też na filmiku tłumaczyłem, wszystko też oczywiście zależy od temperatury na zewnątrz. Jeżeli ta woda w zbiorniku jest chłodniejsza, bo jest zima czy późna jesień, no to wtedy operuję tym pokrętłem płomienia, operuję tym pokrętłem temperatury, przeważnie ustawiam to tak mniej więcej po połowie. A wtedy zmieniam tylko summer, winter, jeśli chodzi summer używam do kąpania, a winter do, do mycia naczyń, aczkolwiek mówiłem rzadziej. E, Takie ustawienia, czyli te po środku, ta na summer, to w takiej chłodniejszej temperaturze, kiedy woda w zbiorniku tam ma no, dużo mniej niż w tej chwili, bo w tej chwili na zewnątrz mamy dwadzieścia dziewięć stopni, nie, to jest wewnątrz, dwadzieścia siedem na zewnątrz, więc ta woda siłą rzeczy też w zbiorniku jest dużo cieplejsza niż, niż zimą. Natomiast ustawienia w tej chwili takie na lato optymalne, oba pokrętła na minimum, środkowe na summer i tak jak mówię, około tych czterdziestu stopni da się uzyskać i w zasadzie poniżej, mówię trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć stopni optymalnie uważam do, do wzięcia prysznica. Pompki używam Siflo, to jest taka najtańsza pompka, wkleję link do niej pod, pod filmikiem. Kupiona na AliExpress, tak samo jak i ten, i ten piecyk. To jest pompka, no chińska, zwykła, szczerze nie wiem jak ona ma parametry, ale postaram się też je wkleić tam poniżej. W każdym razie to jest jedna z najtańszych pompek, jaka, jaka jest na rynku. Ciśnieniowa oczywiście, tak, bo całą instalację mam ciśnieniową. Jaki ona ma przepływ, jaki, jaki produkuje, jakie ciśnienie daje i cokolwiek, mówię, nie wiem, szczerze nie wiem, wkleję te, wkleję te dane w filmiku poniżej. Nic przy niej nie grzebałem, nic przy niej nie majstrowałem, ona ma tam możliwość chyba ustawienia jakiegoś ciśnienia takim, taką śrubką imbusową, ale nie zmieniałem tego i mam tak jak, tak jak było fabrycznie ustawione. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak to całe wygląda, chociaż już pewnie nieraz pokazywałem, ale zaraz tam zejdziemy.
Dobra, jesteśmy tu w mojej instalacji. Pompka, jak widzicie, taka, to zwykła Siflo, plus do tego mam ten zbiornik yy, Różnie to mówią, akumulator ciśnienia, zbiornik wyrównawczy, pies wie, jak to nazywać. W każdym razie to działa bardzo fajnie, bo yy, powoduje, że to ciśnienie tak nie skacze. W momencie, kiedy się odkręci kran, tak nie pryszcze i też mam wrażenie, troszeczkę lepiej ten piecyk z tym, yy, z tym cudem działa. Nie wiem tak naprawdę, w jakiej zasadzie to działa, bo tam w środku jest powietrze, tam nie ma wody, tam po prostu się gromadzi chyba ciśnienie i, i je po prostu w jakiś tam sposób wyrównuje. Nie mam zielonego pojęcia, nie jestem hydraulikiem, nie doktoryzowałem się na tym. Zainstalowałem to gdzieś, to podpatrzyłem i to działa. Więc tak to wygląda.
Także chyba tyle odnośnie tego piecyka. Jeżeli jeszcze jakieś pytania macie, to śmiało w komentarzach. Wiem, że ten piecyk ostatnio znowu zrobił się popularny. Co prawda zamawianie z AliExpress stało się droższe. Ja ten piecyk kupowałem, kosztował w granicach trzystu złotych. W tej chwili pewnie około pięciu stówek z V A T-em, który nasz kochany rząd zaczął doliczać do, do tego całego, do, do, do wszystkich zakupów z AliExpress i, i z innych platform chińskich, no ale życie, tak? I tak na AliExpress uważam, można go taniej kupić niż u sprzedawców naszych na Allegro, z wysyłką z Czech, czy, czy z Francji, czy z Niemiec przychodzi tak naprawdę w trzy cztery dni i no nie ma większego problemu z zakupem, aczkolwiek mówię, no trzeba się liczyć z tym dodatkowym V A T-em. I V A T to jest tak naprawdę jedyna dopłata, nie ma żadnych ceł ani innych rzeczy, bo od magazynów europejskich jest to wysyłane, więc, więc na tym się kończy, przychodzi to kurierem, nic więcej nie jest doliczane oprócz tego, co widzicie w podsumowaniu zakupu. Także piecyk jest bardzo fajny, bardzo go polecam. Brudzi się czasami, trzeba wziąć jakiegoś kukiza i go przeczyścić. Natomiast tak poza tym działa super. Paka, druzja, paka.